Odbieramy co nasze. Ja myślę, że w tym materiale będziemy już kończyć to miasto, nie? Mam takie wrażenie. Co by tu trzeba było jeszcze zrobić? Zbierz węgiel dziewięćdziesiąt tysięcy. Czyli po prostu teraz zaczyna bić licznik. Ulepszamy warsztat. pięćdziesiąt osiem sekund. Koncentrator. Dobra, mamy tych form, tego wszystkiego. Zaczyna będzie z metalem, nie? Jest, zadanie ukończone. Skrzyneczka. Cyk, cyk. Jest. Jest James. Rzadki James. Potwierdzam odbiór. Ulepszy warsztat. Że jeszcze raz ulepszy ten warsztat, tak? I się zasepleniło. A jakby było tutaj zjedzenie? Bo tak, wszyscy są szczęśliwi, widzę. To ja też jestem szczęśliwy, tak wam powiem. Polepszajmy te domki. Tutaj na maksa, tak? Max jest napisane. Tutaj też. Dobra, jeszcze jedno łóżko wiedzie. Dobrze. No, nawet jest tutaj półka na książki i umywalka medyczna do mycia genitaliów. Piękna sprawa. Dobra, to co? Now, nowa ekipa mi tutaj zaraz wleci. Dwie osoby, minimal, max, minimalnie dwie osoby, tak? No, dwie, dwie osoby są. Jak jest z wydobyciem węgla? osiem tysięcy z dziewięćdziesięciu. Ty, a nie, bo my tutaj... To jest do następnej skrzynki, tak? trzydzieści cztery na pięćdziesiąt trzy. Postęp zadań. A kolejne miasto? Cały czas nie ma. Ulepsz stół na narzędzia. Coś tutaj jest jakiś, jakiś dialog, nie? Coś się dzieje. Otto chce zmienić pracę. Dlaczego? Charlotte zawsze sprawia, że czuje się trochę nieswojo. Czuje się, jakby dzielił pokój ze śmiertelnie niebezpieczną czarną wdową. Hehe. Nie ma róży bez kolców. No ale to, to co mam tutaj zrobić dla ciebie, kolego? Gdzie byś chciał robić? W warsztacie? Kogoś ci tutaj możemy dokoptować, że będzie was po prostu więcej, nie? O to chodzi. Hmm. Charlotte nie można ulepszyć. Jamesa można ulepszyć chyba, nie?
A dziwne, tak się by ulepszało? Czy, czy coś tutaj jeszcze jest innego? Bo my tutaj ulepszaliśmy poprzez gwiazdki, prawda? A tutaj jest jeszcze ulepszenie strzałką. No dobra. To się wszystko okaże w trakcie. Aha, darmowe, darmowa skrzynka. Dobra. Robert. Gdzie, co? No ale ja przepraszam. Od kiedy to się węglem robi? Ja myślałem, że to jest na ten, na drewno? Nie, czy coś było, czy to było e, nie, nieskończone przypadkiem to nie było? No ale kurde, przecież oni tutaj pizgają tego węgla, nie? Jak oszaleli. Na szczęście da się zrobić ludzika, ale czy nagle ludzik coś zmieni? No, mamy sto sześćdziesiąt pięć tysięcy. Aha, to jednak to się ten odlicza, zobaczcie. I czy to przybywa tego węgla? Aha, bo teraz to oni sobie poszli na przerwę, nie? Kurde. Ukończ teraz. Po ulepszeniu będzie dziewięć tysięcy. Te, aha, zobaczcie, jest siedemnaście tysięcy, a byłoby dziewięć po ulepszeniu. W sensie, że ta sama energia mniej bierze, tak? Tak bardziej ekonomicznie to by było. Mam nadzieję, że to o to chodzi. Czyli nie ma co się martwić, po prostu to się zrobi. Nie martwimy się. I patrzymy, co tu jeszcze można zbroić, tak? Połowa tego węgla, którego potrzebujemy. Ulepszamy piec, to się już ulepsza. Odlewnia. Dobra, będzie można dać jeszcze jednego gostka. No, nawet jakaś bieda skrzynka jest. Dobra. I co, znowu odlewnia, tak? Do poziomu trzydziestu stu. Aha, i tutaj już nie mamy metalu. No ale w sumie my ten metal tutaj wytwarzamy, tak? Chyba. Może tak. Będzie się robiło szybciej o czterdzieści pięć sekund.
Hmm. I że tutaj trzeba to ulepszyć. No nie wiem, dajmy to, co mamy, nie? Aha, no tak, no bo gościa tu teraz nie możemy ulepszyć. No coś tutaj się w środku dzieje, widzę, nie? Rzeczywiście te, te rzeczy się popojawiały. Po prostu nie mamy gwiazdek doświadczenia. Może, może zawalczmy. Tej, odbierz, bo tutaj bardzo dziękuję. Thank you. <laughs> Te, te gwiazdki. Nie wiedziałem, że, że te gwiazdki się e, odbiera. One tutaj rosną. To my zaraz ten, nam, nam to tutaj musiało ładnie urosnąć od początku gry. I kolejny gościu tutaj jest, tak? Na poziomie dziesiątym. To jest na ósmym. To może, może dajmy tutaj typa tego. Pizgamy, nie? Jak tutaj idzie? No średnio. <laughs> No średnio wam powiem. Chyba, chyba wygramy, ale nie. <laughs> Może nie wygramy, kurde. Oj. No. No. No dobra, jak mamy tyle tej, tego doświadczenia, to, to my sobie zaraz tutaj ulepszymy ich. Teraz tak. Pablo. Eee, bo ja nie wiem, jak to się przekłada na ich, na ich siłę, nie? Tutaj jeszcze możemy takie coś zrobić. Atak z trzydzieści na trzydzieści siedem. Aha, nie mamy tych kowitków. Czyli po prostu tylko takie coś. Aha, jakbyśmy zrobili na jedenasty, to można kogoś dodać. Czyli tego węgla będzie więcej, nie? Dobra, to tak. On ma atak. Jeszcze raz. Aha. Ten ma dwadzieścia dwa na dwadzieścia. Ten ma dwadzieścia dwa ataku. Ten ma pięćdziesiąt. Czyli ten tutaj jest słaby, jak on jest? Ten górnik. Ta czarna wdowa, ile ma ataku? czterdzieści dziewięć.
I ta tutaj leczy, tak? No ona w ogóle jest słaba, tylko że no właśnie, no ona leczy, tak? I ten gościu od pieca. Właśnie go tak się jakoś dziwnie klika tutaj. Też ma słaby atak. Aha, i on jest ten. Nie. On ma pistolet, ale że pistolet, że to jest po prostu jako atak. Jeszcze raz to muszę zobaczyć. Tak, po prostu atak to jest pistolet. Hmm. Aha, i tutaj mamy tego gościa jeszcze tego. Aha, on ma słaby atak. To ja już wolę dać tą. I on ma dobry poziom przecież, bo to jest dziewiąty. To, to, to ja już wolę na, na tą kobitkę go wymienić. Kurde, cały czas tego nie rozumiem jeszcze, nie? Atak plus dziesięć procent, coś... Atak plus piętnaście procent, obrona plus piętnaście procent, a inne to by było osiemnaście, piętnaście, osiemnaście, kiedy pięciu... Aha! Kiedy troje bohaterów z takim samym zawodem i dwoje bohaterów z tym samym zawodem jak na polu walki otrzymują atrybuty. Kiedy czworo bohaterów z takim samym zawodem wyrusza razem w pole. Aha, o matko. Dobra, spróbujmy, zobaczymy, co tutaj się będzie działo, nie? O, zobaczcie jak poszło, nie? To jest, kurde, jednak nie, nie jest zbalansowane, nie? Do końca. Kurde, zabili mi tą. Eee, co leczy, nie? Na, na, na pół sekundy przed kliknięciem. Dobra, to to już będzie, no, końcówa, ale dobra, tego niedźwiedzia chyba wykończymy, co? Dobra, i to już nie ma co, co dalej dzisiaj iść. Mm.
sto trzynaście. Ile będzie nas to kosztowało? sześć. Dobra, to wiecie co, zróbmy, żeby, żeby mieć czyste sumienie. I teraz, czy teraz będzie mniej się pobierało? Kurde, te minus sto sześćdziesiąt na... Dobra, to trzeba to dodatkowe ogrzewanie trzeba chyba wyłączyć. W sumie jak jest taki zajebisty, to może już nie potrzeba. I, i co? I cały czas ubywa, tak? W sumie teraz ubywa, bo oni co robią? Oni biesiadują, a zobaczymy, co będzie, jak do roboty wrócą. No coś, coś tutaj nie poszło, nie? Nie, tutaj. Czekajcie, najpierw podbieram te nagrody. Coś, kurde, poszło nie tak. Trochę węgla? Nie, w sensie, że my ten węgiel pozbieraliśmy. Tutaj trzeba poulepszać. I to sporo. Dobra, dobrze idzie. No, było sporo do... No, jednak sporo do ulepszenia było, nie? Kurde. Ale warto było. Warto było. I teraz... Tej, zobaczcie, teraz znowu jest nie ten... E, e, znowu jest e, nieograniczone. To jak pies nie działa tej? Aha. <laughs> Nieograniczone tej, bo zamknięte, nie? Ale dobra, zobaczcie, ten powiększa się. I to, i to, i to szybko, prawda? Bo przecież mieliśmy dziewięćdziesiąt, misją było zebranie dziewięćdziesięciu, a my tutaj od zera dojechaliśmy do, do stu trzydziestu. Dobra, czyli jesteśmy uratowani. No wiecie co, no i chyba, co tutaj by jeszcze było? To z góry, to, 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 te odlewnie, no to po prostu musimy poczekać na zasoby. Zbierz złom. Jedynie tutaj jeszcze, nie? Z tym zbieraniem złomu zobaczymy, co tutaj da się zrobić. Co prawda my tutaj sobie teraz węgiel odbieramy. No ale ładnie rośnie, nie?
O. Czyli ten odcinek chyba... O kurde, znowu minuta. Ale zaraz, rośnie, tak? Chciałem już powiedzieć, że z czystym sumieniem można zakończyć. Ale... Czy na pewno? Faktem jest, dużo węgla przetraciliśmy. Nie wiem, co mam powiedzieć teraz. Hmm. Dobra, tutaj jeszcze jednego go- gościa, żeby polował. Pułapki mają. Łeb niedźwiedzia na ścianie. Pełna kultura. No, no. I węgla nie trzeba. Czyli co? Ulepszymy kuchnię. Akurat w następnym odcinku będzie jak znalazł. O, zobaczcie, nowy domek. Drugi warsztat. Też nie potrzeba węgla, a musimy teraz jednak na ten węgiel patrzeć. Czyli nie będzie nowej osady tak szybko, jak myślałem. I nowy gościu. Nowy gościu. Dobra. Zapewne pojawi się przy następnej skrzynce, nie? To chyba wszystko na dzisiaj. Trzymajcie się.